Slime z Pepco. Nie wiem, czy pamiętacie poprzednie razy. Tym razem mi się uda. Jestem gotowa, patrzcie. Mam piankę do golenia, pojemniczek. Instrukcja. Po polsku. Poproszę. No. 1/4 aktywatora. Co? What? Robimy freestyle. Dajemy całe. To jest klej. Ładnie pachnie. Kuleczki. Dokładnie wymieszać. Mamy dodać 1/4 aktywatora, a że wylałam całe, to dajemy pół. Przepraszam, rakieta mi startuje w pokoju obok. Patrzcie, co tu się stało. Mieszamy, oj. No, zjebałam. Już na starcie. Ale ja to uratuję. Uratuję. Widzowie, damy radę, ja już jestem gotowa, ja już wiem, co robię nie tak, ja czytałam wasze komentarze. Ja wiem, jak z tego wybrnąć. Pojemniczek mam duży, więc mogę chyba z czystym sumieniem wsadzić tu łapę. Dwie łapy nawet. No, dobrze mi idzie. Boże, jak ja to dobrze robię. Dodam więcej aktywatora to jednak. Jako że wszyscy wiemy, że poszło mi świetnie i tym razem mi się udało zrobić slime'a, prawda? Udało mi się. Bo dodamy tu pianki do golenia. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. O kurwa. Ale to pachnie mężczyzną. Ej, widzowie, dałam za dużo. Widzowie, nie jest dobrze. Może dam więcej aktywatora. Jak jest? Jest zajebiście. Patrzcie, jak to dobrze zrobiłam. Ha. I co? No, cóż mam wam powiedzieć? Poszło mi.